Dzień dobry, witam w kolejnym Mototemacie. Dziś gość dla mnie absolutnie wyjątkowy, również ze względów prywatnych. Osoba znana w branży motoryzacyjnej nie od dziś, wielki ekspert branży motoryzacyjnej, prezes Grupy Cichy Zasada, pan Karol Obiegły. Witam Cię, Karolu, dzień dobry.
Witam Cię serdecznie, Agnieszko, dziękuję za takie miłe przy-, przywitanie mojej osoby.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to rok wyzwań, ale o tym porozmawiamy sobie za chwilę. Chciałabym na początku pogadać z Tobą trochę o roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Dla mnie ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, jakbym miała go opisać, to był rok wzrostowy. Wzrost liczby rejestracji samochodów nowych, wzrost importu, wzrost ruchu samochodów używanych na rynku i też wzrost cen. Jak Ty podsumowałbyś ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok?
Bez wątpienia to był rok wzrostów, szczególnie jeżeli się patrzy na rejestrację C E P I K i te wzrosty są bardzo imponujące rok do roku, ale też trzeba zauważyć, że była pewna specyfika. Nałożyły się dwa elementy na siebie jednocześnie, które dotychczas nie miały nigdy miejsca, a mianowicie wydanie zaległych zamówień klienckich w wyniku poprawy podaży samochodów i bieżąca sprzedaż na rynku. Zdecydowanie trzeba powiedzieć, że to był rok jeden z najlepszych w branży motoryzacyjnej, ale to nie był rok do końca komfortowy. Mało dzisiaj tego pamiętamy, o tym pamiętamy, ale on się rozpoczął z bardzo miernymi nastrojami konsumenckimi na rynku, w związku z czym ten popyt też nie był adekwatny do liczb, które widzimy dzisiaj w C E P I K-u.
Tak.
Już ten rok, dwa tysiące dwudziesty czwarty, zaczyna się z dużo lepszymi nastrojami.
Widzimy, że pytając o prognozy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok pada liczba czterystu osiemdziesięciu pięciu tysięcy samochodów. Pamiętam, jak pracowaliśmy razem, mówiło się o pół milionie samochodów nowych rejestrowanych rokrocznie na rynku.
Mhm.
Jak Ty widzisz tą prognozę na ten dwa tysiące dwudziesty czwarty? Mówiliśmy o tym, że w dwudziestym trzecim roku na początku te ym, nastroje konsumenckie były słabe, dziś one są znacznie lepsze.
Mhm.
Zmieniły nam się rządy. Do Polski przyjedzie trochę pieniędzy z Unii Europejskiej, z krajowe-, z Krajowego Planu Odbudowy, co może trochę pobudzić naszą gospodarkę.
Mhm. Tak.
Jak Ty widzisz prognozę na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok?
Jak myślę, że jak każdy trochę podchodzimy ostrożnie do, do, do każdego roku.
Mhm.
Od czasu pandemii e, co roku jesteśmy zaskakiwani i to raczej pozytywnie, więc myślę, że w tym roku też e, liczę na to, że wszyscy pozytywnie będziemy zaskoczeni. Jest dużo optymizmu i wiele osób e, bardzo pozytywnie prognozuje ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Mhm.
Czy będzie to czterysta osiemdziesiąt pięć tysięcy samochodów? Zobaczymy, trzeba poczekać. Natomiast jeżeli to będzie nawet poziom roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to będzie to bardzo dobry wynik, dlatego że będzie to oznaczało, że będzie to naturalny popyt na rynku.
Mhm.
Ja myślę, że ten optymizm bierze się z wielu rzeczy. Po pierwsze bierze się z tego, że będzie, zaczynamy ten rok zupełnie inaczej niż rok poprzedni, czyli zaczynamy go z dużo lepszą dostępnością samochodów. Za tym będą szły naturalnie, w naturalny sposób też promocje dla klientów. Już start tego roku pokazuje, że ta aktywność promocyjna jest dużo większa. Po drugiej stronie liczymy na ten optymizm konsumenta, który przez zeszły rok systematycznie, szczególnie w drugiej połowie roku, się poprawiał.
Mhm.
No i wszystkie te czynniki, o którym powiedziałaś, o których powiedziałaś, Agnieszka, mają duże, będą miały, myślę, że duże przełożenie na poprawę tego optymizmu jeszcze i przełożenie tego optymizmu na zakupy klientów.
Mhm. Czy prognozujesz też wzrost cen? Bo zmienia nam się trochę, powiedziałabym, taki krajobraz, jeśli chodzi o branżę motoryzacyjną.
Mhm.
Jesteśmy dość mocno związani z tym, co mówi Unia Europejska, która nakłada na producentów samochodów zwiększanie choćby bezpieczeństwa produkcyjnego, y, i wprowadzanie przynajmniej dwudziestu elementów, które właśnie za to bezpieczeństwo, y, mają odpowiadać.
Mhm.
A co za tym idzie, może to się łączyć również ze wzrostami cen. Jak myślisz, konsumenci, y, czy przedsiębiorcy do tego podejdą?
Po pierwsze, y, zmiany norm są potrzebne dla bezpieczeństwa ruchu drogowego, więc y, i w naturalny sposób zawsze ten producent jest zobowiązany do tego, żeby wzbogacić ten produkt, żeby dostosować go do obowiązującej normy.
Mhm.
To wzbogacenie więcej następuje w produktach o niższych przedziałach cenowych. To też jest bardzo ważne, że ono z reguły tych segmentu premium, który w ostatnim roku bardzo, przez ostatnie nawet lata dynamicznie przyrastał w, w Polsce, on nie dotyczy tego segmentu premium, ale zawsze ma przełożenie na ceny.
Mhm. Lata, tak. Mhm.
Natomiast czy on będzie miał przełożenie, czy, czy sama regulacja unijna G S R dwa e, związana z systemami bezpieczeństwa będzie miała przełożenie na ceny w tym roku?
Tak.
Nie sądzę, dlatego że po pierwsze ona się już moim zdaniem w produktach stała, czyli producenci to nie jest tak, że oni wprowadzają produkty z dniem przed wejściem samej regulacji, więc to się już stało w aspekcie produktów i myślę, że przy roku modelowym, który był wprowadzany nowy w zeszłym roku.
Mhm.
Po drugie, jeżeli nawet będą zmiany cen, bo one mogą być związane z nowym rokiem modelowym, który będzie wprowadzany w tym roku, to myślę, że my ich nie odczujemy w praktyce na rynku transakcyjnie.
Tak.
Dlaczego?
Mhm.
Dlatego, że nawet jeżeli one się pojawią w cennikach, to ten rok myślę, że będzie przede wszystkim rokiem pod hasłem promocji na rynku, która jest powiązana z tą zwiększoną dostępnością, czyli klienci raczej nie zauważą tych wzrastających cen.
Mhm. Czyli jak zmieniać samochód, to w tym roku, w tym roku muszę przyjść do Was kupić, e, samochód nowy, bo, e, ta cena, którą za niego zapłacę, nie będzie znacząco wyższa niż w zeszłym, e, roku czy w latach ubiegłych.
Nawet zdecydowanie. Myślę, że w tym roku to jest tak. Tak jest. Tutaj już dopowiem, nawet w zeszłym roku, gdzie, te, gdzie ten przyrost cen był dosyć istotny i zauważalny w cen, cen cennikowych, to według raportu Samaru taki realny przyrost ceny na poziomie cen transakcyjnych był poniżej wskaźnika inflacji, więc ten przyrost cen rzeczywisty w motoryzacji jest mniejszy niż inflacja.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast w tym roku to zdecydowanie myślę, że nikt na rynku tego nie odczuje. Będzie to rok promocji, jest to bardzo dobry rok do zakupu.
Świetnie. Zapraszamy wszystkich zatem do zakupu samochodów nie tylko nowych, ale również używanych. Ale o tych używanych za chwilę.
Tak jest.
Jednym z wyzwań, które stoi przed rynkiem, szczególnie rynkiem dealerskim, jest nowy model, powiedziałabym biznesowy działania, w ramach którego wprowadzany jest model agencyjny, czyli już nie dealer będzie właścicielem <clears throat> samochodu, tylko właścicielem samochodu, który będzie sprzedawany do klienta ostatecznego czy odbiorcy ostatecznego, będzie producent.
Tak. Mhm.
Jak na tą zmianę przygotowujecie się? W jakich segmentach ta zmiana będzie najpierw widoczna i co ona może dla klientów y, oznaczać?
To jest bardzo duża zmiana dla branży i wiadomo, o tym powszechnie słychać, budzi, budzi bardzo dużo emocji, dużo niepokoju. Ja do niej osobiście podchodzę duży, z dużym spokojem. Uważam, że jest to zmiana, która jest nieunikniona, ale jak każda duża zmiana wymaga odpowiedniej uwagi, uważności we wdrażaniu tej zmiany i w stawianiu kolejnych kroków z klientem, z rynkiem, dlatego że z jednej strony my, my patrzymy na tą zmianę jako zmianę dla naszej branży, dla dealerów, dla importera.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
I ona już sama w sobie jest dużą zmianą, bo proces zmienia się, to kto inny jest sprzedawcą tego produktu, kto inny decyduje o cenie transakcyjnej. Natomiast jest to też bardzo duża zmiana dla samego klienta i to musimy wziąć pod uwagę, że dzisiaj do, dzisiaj do tej pory klient myśli w kategoriach szukam najlepszej oferty w rozumieniu największego rabatu.
Mhm. Tak.
Dziś ta, model agencyjny zmieni tą sytuację. Model agencyjny mówi o jednej cenie dla klienta. To jest duża wartość dla klienta, ale to też wymaga zmiany i rozumienia ze strony klienta, że dealer, przyszły agent, nie ma tej przestrzeni do działania, do, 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 do zawalczenia o, o, o niego z jakąś szczególną ofertą w aspekcie ceny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Będzie więcej rozmowy na temat oferty w rozumieniu produktu.
Mhm.
Zadałaś pytanie, jakie segmenty w związku z tym, bo moim zdaniem to jest bardzo powiązane z tym aspektem, że klienci nie będą mieli przestrzeni do rozmowy o rabatach u agentów.
Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast jest, jestem zdecydowanym zwolennikiem wdrażania tego modelu agencyjnego od segmentu flotowego, dlatego że klient flotowy zupełnie inaczej patrzy na sprzedaż, na zakup po swojej stronie.
Okej. Mhm. Mhm. Mhm.
On myśli bardzo długofalowo, planuje zakupy.
Mhm.
Bardzo ceni sobie stabilną politykę cenowo-rabatową i jest dużo lepiej przygotowany do tego, żeby zrozumieć inną specyfikę procesu w modelu agencyjnym, aniżeli w modelu dealerskim.
Mhm. Mhm.
I to ten segment flotowy daje moim zdaniem dużo większy komfort w rozpoczęciu, powiedzmy, transakcji w nowym modelu.
Mhm. Mhm. Powiedz, trochę wychodząc poza te floty, każdy dealer będzie miał samochody w tej samej cenie, więc czym możecie jako Grupa Cichy Zasada czy inne grupy dealerskie budować tę przewagę konkurencyjną w waszej działalności?
Mhm. Tak, dotknęłaś bardzo ważnego tematu, bo to każdy z nas sobie w naturalny sposób zadaje pytanie, czym będziemy się wyróżniali.
Mhm. Zadaję to pytanie, tak.
I oczywiście, tak jak już powiedziałem, to nie będzie kwestia rabatu, ani nie będzie kwestia ceny, ale nasza branża jest bardzo bogata w kompleksowość obsługi klienta.
Mhm.
W związku z tym musimy pamiętać, że to, co stanowi wartość, to jest komplementarność wszystkich usług, które dają pojedynczy dealerzy, ale przede wszystkim grupy dealerskie, czyli chcemy walczyć przede wszystkim pakietem usług, zadbaniem o całą, o wszystkie potrzeby klienta, które dotyczą nie tylko samego zakupu samochodu.
Mhm.
Trzeci element, bardzo ważny, najistotniejszy, to jest jakość obsługi i szeroko rozumiany produkt i, i taki customer experience.
Mhm.
To będzie największy czynnik i co oznacza ta jakość obsługi? To jest przede wszystkim dobrze działające, funkcjonujące procesy, to jest dyscyplina, to jest wiarygodność, to jest spełnienie oczekiwań klientów, więc to będzie największy aspekt.
Mhm.
Jest jeszcze jeden, który dołożę, który jest powiązany, powiedzmy troszeczkę zazębia tematy związane z konsolidacją.
Mhm.
To jest aspekt szerokości oferty, czyli w modelu agencyjnym myślę, że coraz większe znaczenie będzie mia-, będzie mie-, będą mieli ci gracze, którzy, ma, którzy mają więcej niż jedną markę.
No właśnie i pięknie zahaczyłeś o temat, o który, y, chciałam Cię zapytać, to znaczy konsolidacja rynku. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku mieliśmy czterystu siedemnastu niezależnych właścicieli w ramach dealerstw czy grup dealerskich.
Mhm.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ta liczba spadła poniżej czterystu.
<clears throat>
Wiem, że Wy w swojej strategii grupy Cichy Zasada macie, y, właśnie poszerzanie swojego portfolio i punktów.
Mhm.
Jak widzisz, y, to, co dzieje się w kontekście konsolidacji? Czy jest to wyzwaniem dla branży, czy to jest jednak szansa?
Jedno i drugie. <laughs> Jedno i drugie. To jest wyzwanie i szansa, a myślę, że więcej jest tej szansy.
<laughs> No tak.
To jest bardzo szeroki temat, Agnieszko, i, i, i to trudno jest wybrać ten najważniejszy element w tym aspekcie, ale konsolidacja się dzieje.
Mhm.
Myślę, że się będzie działa. Już były takie, też pamiętamy wspólnie czasy, kiedy wszyscy uważaliśmy, że ona już nastąpiła i więcej tej konsolidacji nie będzie.
Mhm. Tak. Mhm. To prawda. Mhm.
Rynki dojrzałe pokazują, że konsolidacja cały czas postępuje i nawet jest dużo transakcji, gdzie duże grupy dealerskie przejmują mniejsze grupy dealerskie. Jest, myślę, że mocno osadzony między innymi aspekt sukcesji i, i Polska jest w takim okresie, gdzie wielu dealerów stoi przed wyzwaniem, jak zarządzać tym, tym swoim biznesem przyszłościowo. Megatrendy, o których też wspomnieliśmy, jak model agencyjny, one też mają duże znaczenie, są motywatorami czy takimi bodźcami do konsolidacji.
Tak. Mhm.
To jest właśnie model agencyjny, czy sama elektromobilność, czy sprzedaż online, czy digitalizacja po prostu procesów z klientem. To są takie zjawiska na rynku, czy, czy, czy rzeczy, które się dzieją, które po prostu ma, sprawiają, że małym dealerom jest po prostu, czy jednomarkowym, jednolokalizacyjnym staje się po prostu też ciężko.
Mhm.
I ja myślę, że konsolidacja będzie po prostu postępowała.
No tak. Mhm. Mhm.
Końcem końców ma same korzyści dla klienta.
No tak. I żeby tego było mało, o tych wszystkich aspektach, o których wspomniałeś, czyli model agencyjny, elektromobilność, konsolidacja rynku, dochodzą jeszcze elementy nowych marek w Europie, mhm. które powstają trochę jak grzyby po deszczu. Prognoza na dwa tysiące dwudziesty czwarty jest taka, że kilkanaście marek chińskich wejdzie na rynek europejski i co za tym idzie również na rynek polski. Jak myślisz, jaki będzie mieć to wpływ na to, co się u nas dzieje?
Mhm. Mhm. No i żeby nie przestrzelić, to nie powiem, jaki będzie miało wpływ, dlatego że sam, sam też, też zadaję sobie to pytanie, ale tak, to zjawisko jest tak, jak powiedziałaś, Agnieszka, może tego w, w Polsce jeszcze nie widzimy, ale medialnie dużo się już o tym mówi i w Europie się też bardzo e, dużo na ten temat i rozmawia i trochę już więcej widać w cyfrach, bo póki co w Cepiku w Polsce tych marek chińskich na razie nie, nie widać.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. Mhm.
E, ale tak, jest zainteresowanie marek chińskich rynkiem europejskim i rynkiem polskim. Jest zainteresowanie też dealerów, inwestorów markami chińskimi, co wcześniej nie miało takiego znaczenia.
Mhm.
Jest to, myślę, że mocno powiązane z elektromobilnością, bo ten napęd po prostu daje większe możliwości markom chińskom i w samych Chinach jest kilkadziesiąt.
Tak.
W związku z tym ja myślę, że to będzie rok, w którym zauważymy już obecność danych rejestracyjnych marek chińskich, ale jak to się potoczy, to potrzebujemy trochę do tego czasu. To są nowe marki dla klientów. Myślę, że budzą dużo wątpliwości w naturalny sposób.
Tak.
Sukces sprzedaży nie bierze się z samego produktu postawionego w salonie.
To prawda. Mhm.
On się bierze z wiele, wielu aspektów też obsługi posprzedażnej. Z tym się wiążą duże nakłady na infrastrukturę, przewidywalność, ciągłość, marketing, wsparcie techniczne.
Mhm.
To jest bardzo skomplikowane.
Tak, to jest bardzo złożony temat i rzeczywiście nie wystarczy wystartować z marką, trzeba ją jeszcze utrzymać.
Mhm. Tak.
Wiemy to, a w Europie wydaje się, że jesteśmy raczej tradycjonalistami i te marki, choćby niemieckie, są w naszym sercu bardzo mocno i w naszym takim mindsecie, więc myślę, że marki chińskie nie będą mieć tutaj u nas na rynku łatwo, ale myślę, że to taki ciekawy trend, który warto obserwować.
Tak. Mhm. Tak, ale myślę, Agnieszka, że to, co jest takie specyficzne, że dzisiaj na pewno wszyscy traktują ten temat bardzo poważnie i ja myślę, że dla koncernów, takich koncernów i marek starej Europy, to, co się dzieje, jest też bardzo znaczącym zjawiskiem i będą z pewnością wyciągali też z tego wnioski i będą musieli też podjąć pewne działania.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. No tak. I to wszystko myślę, że z korzyścią dla klientów znów.
Tak, tak jest.
Więc to są bardzo dobre prognozy. Trochę chciałabym przejść do właśnie tych klientów i do tego, jak droga dotarcia do klienta przez lata się zmieniła.
Mhm.
Widzimy, że ten ruch taki salonowy, on zaczyna trochę słabnąć. To nie jest już to, co było choćby przed pandemią, czy nawet w trakcie pandemii.
Mhm.
Coraz więcej, właśnie ta pandemia chyba trochę przy, mm, przyspieszyła ten trend zakupów online. Dzisiaj klienci Niezależnie od segmentu, to bardzo widać w segmentach premium, ale również w markach wolumenowych, dużo wiedzą o samochodach, zanim się w salonie pojawią czy podejmą ten kontakt z dealerem.
Mhm. Mhm.
Ta podróż, ten zakup zaczyna się jednak w internecie. Jak do tego się przygotowujecie? Jak, jak z tą zmianą idziecie?
Mm, ja bym powiedział krok po kroku.
Mhm.
Na, na początku pandemii, jak mówiliśmy dużo o tym, że, że, że salony czy serwisy mogą być zamknięte, to mocno przygotowywaliśmy się do tego, żeby być gotowym do obsłużenia klienta w pełni zdalnie.
Tak.
W praktyce ja bym podsumował to doświadczenie, że klient potrzebuje tego kontaktu bezpośredniego z, z nazwijmy to z dealerem, ale z, czy to z zespołem handlowym, ale przede wszystkim after sales jest taką przestrzenią do e, niezakłóconego kontaktu.
Mhm.
I nawet w pandemii my widzieliśmy, obserwowaliśmy e, dużą chęć klientów do pozostawania w przestrzeni naszych e, salonów.
Mhm.
Natomiast to, co powiedziałaś odnośnie tego, że ten proces zakupowy w pierwszej fazie się przesuwa do e, poza salon, to to jest mocno widoczne i odczuwane dla nas, więc ta, tak, ta ilość wizyt jest mniejsza, e, szczególnie w procesie przygotowania do podjęcia decyzji, czyli klienci korzystają dużo z konfiguratorów, które są już teraz dużo lepszym, w lepsze, le, lepszej jakości i, i bardziej pełne, aniżeli były w przeszłości.
Mhm. Mhm.
Dużo dealerzy zainwestowali w profesjonalne call center, które też pomaga, że tak powiem, przygotować się do decyzji zakupowych, więc wizyt jest mniej, ale ku mojemu zaskoczeniu to nie jest tak, że klientów jest mniej w salonach.
Tak. Mhm.
Jakbyśmy sobie spojrzeli na ilość jazd testowych na sprzedany samochód, to jest ich znacznie więcej, aniżeli było kiedyś.
Mhm. Więcej. Mhm.
W związku z czym ten klient na przynajmniej finalnym etapie decyzji zakupowej, on mocno szuka kontaktu i interakcji i takiego potwierdzenia od handlowca, czy on podejmuje dobrą decyzję i bardzo często korzysta z okazji jazdy testowej, więc salony mają nadal ten bardzo ważną rolę swoją product experience, czy powiedzmy taki też customer experience w rozumieniu poznania brandu.
Mhm. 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 Czyli nie uważasz, że jest szansa w najbliższej przyszłości, żeby cały proces y, zakupu samochodu y, był wykonywany online?
Ja myślę, że tak, tak bym zdecydowanie nie powiedział. Myślę, że to będzie następowało krok po kroku i to jest bardzo ważne, żeby obserwować klienta, kiedy on jest gotowy, żeby coraz więcej rzeczy robić zdalnie.
Mhm. Okej. Mhm. Mhm. Mhm.
I myślę, że to się będzie działo, ale jestem, nie, nie jestem takim optymistą, że pełen proces przejdzie bardzo szybko, zakupowy samochodu przejdzie bardzo szybko online.
Mhm. Mhm.
Mocno też inwestujemy w poszczególne etapy tego procesu, bo przykładem może być to, jak czy nasza grupa, czy w ogóle na rynku dużo się pojawia kluczykomatów, żeby też ułatwić, czyli moim zdaniem ścieżką dotarcia, ścieżką powiedzmy, którą będzie podążał rynek i my będziemy podążali jako, jako, jako dealerzy, to będzie ścieżka dostarczania komfortu klientowi.
Mhm. Tak. Mhm.
Jeżeli przykład jest właśnie taki kluczykomat, żeby on mógł zostawić kluczyki i odebrać samochód zastępczy w dogodnych dla siebie godzinach.
Tak.
I to jest taki moim zdaniem dla mnie dobry przykład, żeby robić rzeczy, które są dla klienta ważne. A czy klient będzie chciał w pełni robić proces online, czyli ku-, czyli kupić samochód online?
Mhm.
Nie wiem. Dzisiaj uważam, że to nie jest dla niego kluczowe.
Mhm. Czyli ten klient ewidentnie stoi w centrum, y, i wszystko tak przeformułowujecie, żeby dla niego było to...
Tak. Dla niego szukać więcej komfortu, żeby mu pokazać więcej komfortu, żeby było tak, jak on chce.
Mhm. Jeden z elementów, o którym chciałabym porozmawiać, to samochody elektryczne. To jest taki segment, który rośnie najszybciej. No, widzimy tą dynamikę.
Mhm.
Oczywiście baza jest niska, więc siłą rzeczy ta dy-, ta dynamika jest również bardzo wysoka.
Mhm.
Natomiast, y, pytanie, jak przygotowujecie się do tej, y, coraz większej elektryfikacji parku, y, samochodowego?
Mhm.
Wiemy, że za chwilę, zaczynając od flot, bo tam ta elektryfikacja idzie najszybciej, za dwa trzy lata pojawią się samochody używane. Tutaj wyzwaniem na pewno jest wartość rezydualna tych samochodów, ale jednak ten drugi obieg samochodów elektrycznych wydaje się być też dobrą odpowiedzią na bardzo stary car park samochodów w Polsce, czyli takie odświeżenie samochodów, które jeżdżą po Polsce i, i przy tym też zwiększenie, myślę, bezpieczeństwa pojazdów, y, poruszających się.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Jak za-, jak zapatrujecie się na elektromobilność?
No to jest kierunek określony, w, w tym sensie nadany i zdefiniowany, że, że elektromobilność będzie się rozwijała.
Tak. Mhm.
Jak patrzymy, no widzimy, że przede wszystkim ona się rozwija w wolniejszym tempie, aniżeli to, które jest potrzebne, żeby do dwa tysiące trzydziestego piątego roku przestać produkować samochody, czy rejestrować samochody spalinowe w Europie.
Mhm.
Jak my się przygotowujemy jako dealer? My przede wszystkim wiemy doskonale, że to jest nowość dla klienta i jest to cały, nazwijmy to często używane słowo, ekosystem wokół samochodu z baterią, bo ten samochód jako w sensie produkt jest bezwzględnie, wiąże się z komfort, komfortem jazdy dla użytkownika, dla kierowcy, dla pasażerów.
Mhm. Mhm.
Ma bardzo dużo zalet, które byśmy mogli tutaj długo wymieniać, ale też ma swoje wyzwania czy, czy, czy trudności związane z poruszaniem się w przestrzeni miejskiej, czy to, czy to przede, albo przede wszystkim z ładowarkami, czy też z takim samym, powiedzmy, no, planowaniem podróży dla użytkownika. Więc to, co my robimy, powiem uczciwie, to jest taka praca u podstaw, czyli, czyli edukowanie naszych, naszych handlowców, żeby byli ambasadorami elektromobilności, bo to nie jest produkt, który łatwo jest opisać i sprzedać, to jest produkt, do którego trzeba klienta przekonać.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj klient bardzo mocno myśli dopłatą, e, korzyścią finansową i to jest w całym, całej Europie, myślę, że może nawet na świecie.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm.
E, natomiast końcem końców no, w codziennym życiu musi wiedzieć, jak z tym samochodem się poruszać i jak sobie, jak korzystać z jego zalet, ale też jak nie wpaść w kłopot związanym z, kłopoty związane z tym, żeby gdzie ładować samochód i dojechać do, do miejsca przeznaczenia.
Mhm.
Także przede wszystkim to jest product experts, czyli produkt, produktowcy, osoby, które po prostu wiedzą dużo o elektromobilności, to jest nasze podstawowe działanie, ale również, i to wcześniej było dużo mowy na temat zaangażowania producentów samochodów w ładowarki.
Mhm. Tak.
Myślę, że to Były plany zbyt, zbyt ambitne, żeby producenci mogli zadbać o, o, o wystarczająco gęstą sieć ładowarek i w Polsce to będzie bardzo dużym wyzwaniem, już to widzimy.
Mhm. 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 Ale myślisz, że y, ta infrastruktura to jest jedyny albo główny taki bloker, dlaczego y, ta elektromobilność nie jest nam tak bliska i jednak nie testujemy, nie, nie, nie wchodzimy w to ryzy- ryzyko, nie wiem, no wyzwanie, nową technologię, żeby spróbować?
Mhm. Myślę, że ja, znaczy ja bym nadal połączył trzy aspekty.
Mhm.
Jest to nadal aspekt ceny, bo już jest mniejsza odległość między spalino, spalinowym napędem a elektrycznym, ale nadal samochody elektryczne są drogimi autami.
Mhm. Mhm.
Drugi aspekt nadal zasięgu, bo ten zasięg nie jest dzisiaj wystarczająco komfortowy, żeby to było jedno samo, jeden samochód w rodzinie, jeżeli kto, rodzina podróżuje często.
Mhm. No tak. Mhm.
No i trzeci powiązany z tym drugim, ale myślę, że nie zastąpi tego drugiego, to jest gęstość sieci ładowania. I y, pamiętajmy, że dzisiaj ona jest na, ta, na poziomie, jakim jest i ona jest dzisiaj niewystarczająca.
Tak.
Jeżeli samochody elektryczne mają się spopularyzować w, czy w Polsce czy w Europie, to, te, to, to gęstość tej sieci musi też rosnąć w większym tempie, aniżeli dzisiaj.
No tak.
Na zachodzie z tym już jest bardzo dobrze, ale w Polsce jest to bardzo duże wyzwanie.
Mhm. Tak, jeszcze druga droga przed nami, ale liczmy na to, że będzie się to y, z kolejnymi latami poprawiać.
Tak. Poprawiać.
Tak. Kończąc, chciałabym Cię zapytać o samochody używane. To, co wydarzyło się w pandemii, jeśli chodzi o samochody używane, to było, y, nazwałabym to kuriozum. To znaczy ja sama dwuletni samochód sprzedałam drożej niż go dwa lata wcześniej kupiłam.
Mhm. Mhm. Tak.
Wynikało to oczywiście z braku dostępności samochodów nowych. Niemniej przy zmianach tych, o których dzisiaj rozmawiamy, czyli modelu agencyjnym, wzrastających cen samochodów elektrycznych, czy tej różnicy i, i drogości tych samochodów, czy, czy, czy w ogóle drogości samochodów nowych, wydaje się, że auta używane to jest pewna odpowiedź na potrzeby mobilności Polek i Polaków w terenie naszego kraju.
Mhm. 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 Tak.
Pytanie, pamiętam jak razem pracowaliśmy, to podejście dealerów do samochodów używanych było takie sobie na dwoje babka wróżyła.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Ci bardziej świadomi wiedzieli, że to jest taki segment, w który warto pójść i, i krok po kroku rozwijać we własnym biznesie.
Mhm.
Natomiast zdecydowana większość dealerstw jednak uważała to za taki, za taki segment, któremu mówiła często nie.
Mhm. Mhm. Tak.
Czy widzisz, że to się zmienia na rynku i że coraz częściej sieci dealerskie otwierają się na sprzedaż samochodów używanych? Jakie korzyści mogą z tego mieć?
Mhm. Zdecydowanie się zmienia i myślę, że tak jak kiedyś wspólnie przekonywaliśmy wielu partnerów biznesowych Volkswagen Group Polska do tego, żeby się zajęli bardziej profesjonalnie samochodami używanymi, to dzisiaj już nie trzeba.
Mhm.
I na pewno nam pomógł, pomógł rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy w tym, bo bardzo dużo korzyści, że tak powiem, z handlu samochodami używanymi, takich monetarnych dla wszystkich było i pojawiło się.
Mhm.
Ja myślę, że to, co się zdarzyło, co później spowodowało, że dwa tysiące dwudziesty drugi i dwa tysiące dwudziesty trzeci był relatywnie trudnym rokiem dla samochodów używanych, To z tego jest też jeden wniosek, że ważne w biznesie jest pewna stabilność i przewidywalność i, i to, to jest też bardzo ważne dla samochodów używanych.
Mhm. Mhm.
Jeżeli ceny samochodów nowych mocno dynamicznie się zmieniają, to to też za tym podążają R, R, wartości rezydualne. To wpływa na rynek samochodów używanych i tak dalej.
Mhm. Tak.
Ale trochę wracając do pytania, które za, zadałaś, Agnieszka, to bardzo ważne jest to, że wszyscy są dzisiaj świadomi tego, że biznes samochodów używanych jest bardzo ważnym biznesem również przyszłościowym. Jest trochę taki mechanizm powstał, myślę, że nie do końca uświadomiony dla dealerów, że same marki zdają sobie sprawę z tego, czy, czy, czy no doceniają to, że wartość rezydualna ma niesamowite, niesamowite znaczenie w ich biznesie.
Mhm.
I teraz, żeby o tą wartość rezydualną zadbać przy bardzo wysokiej penetracji leasingów i kredytów w sprzedaży samochodów, to trzeba mieć profesjonalną sieć do tego, bo bez profesjonalnej sieci tej wartości rezydualnej nie ma.
Mhm. Mhm. Mhm.
W związku z czym każdy z dealerów dzisiaj ma obowiązek się zajmować tym w sposób profesjonalny. Większość dealerów to robi z już z pełnego przekonania.
Mhm.
Ja myślę, że ta profesjonalizacja będzie z roku na rok postępować, będąc, czy budując szerszą ofertę dla klientów, stawiając na jakość obsługi, a jednocześnie rynek jest po prostu na to gotowy dzisiaj już też, nie?
Mhm.
Klienci są po prostu na to gotowi, żeby kupować samochody używane w odpowiednim standardzie, standardzie jakościowym u autoryzowanych dealerów.
Tak. Na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok życzę Tobie, Karolu, przede wszystkim dużo zdrowia, bo to naprawdę jest najważniejsze, a poza tym, żeby te wszystkie prognozy, o których, y, mówiliśmy, się spełniły i żeby to był przynajmniej tak samo dobry rok jak ten poprzedni, jeśli nie lepszy.
Dziękuję. Kol-
Wszystkiego dobrego i dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, Agnieszka.